Polska czeka na Twój głos. Twój głos jest ważny, na sto procent ważny. pierwszego czerwca spotkajmy się przy urnach wyborczych.
Dlaczego idę na wybory? Bo mogę. Bo to jest moje prawo, ale też mój obowiązek i odpowiedzialność. pierwszego czerwca trzeba zagłosować.
Jeśli każdy z nas pomyśli, że jego głos nie ma znaczenia, a będą nas tysiące, to co wtedy? Więc idźcie na wybory, bo każdy głos ma znaczenie.
Ufam, że jako mieszkańcy nie zawiedziemy i oddamy głos, zwłaszcza że każdy z nich dzisiaj się liczy.
Są państwa, gdzie kobiety nie mają prawa wyborczego. W Polsce mamy je od stu lat. Mogę, głosuję. Żyję w wolnej Polsce.
Udział w wyborach prezydenckich to nie tylko mój obowiązek, ale przede wszystkim przywilej. Głosuję, bo chcę sam decydować o swojej przyszłości.
Zagłosuj na swojego kandydata i pokaż, które kwestie są dla Ciebie ważne.
pierwszego czerwca wybory. To nasz przywilej i obowiązek. Dzieci świętują, dorośli głosują.